Już z początkiem sezonu Alex Haditaghi wpłynął na niespokojne wody. Jak nowy właściciel posteruje szczecińską armadą? Niespodziewanie Portowcy rozpoczęli nowy sezon Ekstraklasy od sromotnej przegranej 1-5 z Radomiakiem Radom. Spotkanie miało przynieść czarne, sztormowe chmury nad głowę trenera Roberta Kolendowicza. Piotr Koźmiński z serwisu gol.pl przekazał, że władze szczecińskiego zespołu nabrały wątpliwości, czy Kolendowicz jest odpowiednim wyborem na stanowisko trenera ich zespołu. Poróżnić zainteresowane strony poza bolesnym falstartem miało też kilka kwestii przy wystawianiu danych graczy. Chodzi między innymi o wykorzystywanie Kamila Grosickiego oraz Efthymiosa Koulourisa, którzy w inauguracyjnym meczu nowego sezonu grali od pierwszej do ostatniej minuty. Jak przytoczył Koźmiński, kiedy przegrywa